Siema, siema, ROBFISHa. Słuchajcie, szykujemy się na wyjazd urlopowy, jedziemy na Mazury, zatem przygotowany trochę przynęt dla siebie. Taki kolorek w tamtym roku dawał fajne okonie i brały. Zobaczcie, mamy tutaj bingi, gąsienice, R F-y, takie fajne bąble. Tutaj następne czerwie, twisty, pinkę dwucentymetrową. Tutaj mamy płoteczki, pałeczki, tutaj płotki dwucentymetrowe, jeszcze takie drobne rybki, nitrusie, pijawki, glizdy. No jest tego ochoty, ta jętka, o ikra, to oczywiście tanta, jawik. Tu mamy pineczkę jednocentymetrową. Zatem jest w czym wybierać i będziemy na to łowić. Pozdrawiam.